Prowadzę pojedynczych tam piłkarzy z Polski, młodych, zdolnych, którzy według mądrzejszych ode mnie mają papiery na granie. T- trenerze, bo nie gram, testowani, ja na ławce i tak dalej, i tak dalej. Mówię do chłopaka tak. Pójdziesz rano do trenera i mu powiesz tak, a gość wrażliwy, grzeczny, dzie- za grzeczny do, do piłki, nie? Wchodzisz w trenera i mówisz tak, albo mnie wpuszczasz, albo mnie tu nie będzie, a jak mnie nie wpuszczasz, to ciebie tu nie będzie. O ósmej rano miał spotkanie z trenerem. Ósma siedem do mnie dzwoni. Mówi, trenerze, co tu się stało? Jak, co on mnie pojechał, co, że co ja sobie myślę, że kim ja jestem, żeby tu, że ja gówniarz jestem, mam jeszcze lata, gówniarz, a siedemnastolatek w Barcelonie wychodzi i tak dalej. Gość załamany, ja mówię, poczekaj do, popołu- do wieczora. Popołudniowy trening o szesnastej. Gość dzwoni do mnie siedemnasta trzydzieści jeden i mówi, trenerze, co tu się stało? Główny trener cały czas na mnie patrzył, gadał do asystenta i cały czas kiwali. Dostrzegł go w końcu. Gość przez trzy miesiące miał granie, a nie, że musiał zostawać jeszcze dłużej po treningu, żeby w ogóle sam o siebie zadbać i tak dalej.